Jaguar i-Pace. Co to za cudo? W zasadzie wzięli Anglicy albo firma, która to wykupiła, czyli firma Tata, hinduska firma, wzięła F-Pace'a i troszkę przerobiła, tak że ten samochód jest w pełni elektrycznym samochodem. Nie ma silnika takiego spalinowego, czyli jedziesz i jest cisz-, cisza. Parametry: czterysta koni mocy, siedemset niutonometrów i te siedemset niutonometrów sprawia to, że jest takie poczucie, jakby się startowało samolotem. Jak widzisz, wygląda to... Mi się ten samochód wizualnie podoba. Jest to w sumie pierwsza taka poważna konkurencja, jaka powstała w dwa tysiące osiemnastym roku dla Tesli. Samochód ten ma czterysta osiemdziesiąt kilometrów zasięgu, więc w zasadzie jest naprawdę konkurencyjny do Tesli. Jeśli chodzi o ceny, jest też mocno porównywalny, bo w podstawowej wersji cena jest, ceny się zaczynają od trzystu pięćdziesięciu tysięcy. Można zapytać, czy to jest samochód na Polskę i na Polaków. Myślę, że jeszcze ogólnie jeszcze nie jesteśmy za bardzo przygotowani na samochody elektryczne, bo nie ma za bardzo infrastruktury i chcesz pojechać powiedzmy z Warszawa, z Warszawy do Gdańska i okej, czterysta osiemdziesiąt kilometrów zasięg, ale włączysz klimatyzację, włączysz radio, e, będziesz chciał naładować telefon i już się zaczynasz zastanawiać, czy dojedziesz, czy nie dojedziesz, a potem kwestia ładowania, czy się znajdzie ładowarkę, więc, e, na dzień dzisiejszy, jak dla mnie samochód bardziej na miasto i to jeszcze najlepiej, gdyby się miało na dachu fotowoltaikę, żeby ła-, władować z fotowoltaiki. Widzisz, e, jest inna sprawa, którą by trzeba, trzeba było sobie poprzeliczać. Jeśli kupisz podstawową wersję, gdzie, ma, gdzie płacisz trzysta pięćdziesiąt tysięcy i jeśli masz, e, prąd za darmo, czyli masz fotowoltaiki, to może mieć to uzasadnienie, bo jak kupujesz na firmę samochód, do, możesz do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kupić i, i możesz go sobie w pełni odliczać, więc to wtedy ma jakieś uzasadnienie. W Polsce poza Innogy, który mi pożyczyło ten samochód, więc fajnie chłopaki, dziękuję. Oni mają trzy te samochody i raz na trasie widziałem bordowy, ale jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że to był samochód ze Stanów Zjednoczonych sprowadzony, a nie kupiony w Polsce. Nie mam statystyk, może ktoś napisze w komentarzu w statystykach, albo czy widział poza, poza tymi gdziekolwiek, e, I-Pace'a, bo Tesla jeszcze się widzi, ale tych praktycznie się nie widzi. Chociaż moim zdaniem wizualnie, tak jak powiedziałem, od Tesli są, e, lepsze. To jest też firma z tradycjami, więc jakość wykonania tych samochodów moim zdaniem też jest lepsza od Tesli, bo Tesla jest firmą, powiedziałbym, bardziej technologiczną, a Jaguar, Jaguar ma jakieś tam tradycje i to całkiem spore w produkcji samochodów. I w ogóle to, że Jaguar zrobił ten samochód, to jest w ogóle jakiś kosmos, bo przecież oni no już od jakiegoś czasu troszkę się Troszkę zostali z tyłu, bo Jaguar jeszcze dziesięć lat temu, jak ktoś miał Jaguara, to wow, Jaguar, ale potem ta marka zaczęła troszkę, nie wiem, można się domyślać dlaczego. Czy go kupić, czy nie kupić? Wiesz, ja ogólnie mam takie podejście do elektryków na dzień dzisiejszy, że trzeba poczekać jeszcze ze dwa lata. Jak na Polskę, według mnie lepszą opcją jest kupić sobie hybrydę, jeśli chcesz jeździć oszczędnie. Masz na przykład Toyotę Priusa, która pali dwa litry, tak, a ponieważ mój tata ma Priusa i pali nawet mniej jak dwa litry, więc jeśli chcesz mieć oszczędny samochód i nie mieć problemu z tym, że pojedziesz gdzieś dalej i braknie ci prądu, to traktowałbym to jeszcze jako taką zabawkę, chociaż na miasto ta zabawka jest bardzo fajna, bo jest to taki typowy S U V. Pewnie wiesz, że ja za S U V-ami nie przepadam, ale bo dla mnie to jest wysoki. Ja lubię zwarte, mocne samochody. Chociaż wiesz, ten ma czterysta koni, chyba cztery i osiem do setki, więc jest ok, jest naprawdę ok. Tylko że to są samochody, które są za miękkie, jak dla mnie. Gdybyś chciał mieć sportowy, no to wiadomo, bardziej o sportowym zacięciu, bardziej taki zwarty, to wtedy kupujesz X pięć, bo X trzy to chociaż może X trzy jeszcze też jest pod to konkurentem, ale konkurentem będzie wtedy, jak będzie elektryczny. Także widzisz, to też jest ciekawostka, że Jaguar zrobił samochód, który no, wyprzedza niemiecką myśl motoryzacyjną, bo Niemcy dopiero w tym roku wypuścili Mercedesa, B, tego E Q V, a B M K w pełni elektryczna, taka suwowata, chyba jeszcze nie ma, przynajmniej mi nic o tym nie wiadomo. A, a widzisz, dzięki tym wszystkim zabiegom Jaguar ten oto w dwa tysiące dziewiętnastym roku dostał tytuł samochodu roku. Poglądamy go sobie jeszcze dokładniej. W środku naprawdę czuć, że jest to samochód z wyższej półki. Jakość wykonania materiału, w ogóle to wnętrze, które jest tutaj jasne, jeszcze bardziej powiększa przestrzenność. Jest naprawdę bardzo dużo miejsca w środku i czy wsiądziesz z przodu, czy z tyłu, jest, jest przestrzennie. Dla wielu osób bardzo przyjemne w elektrykach jest to, że jest tutaj cisza podczas jazdy. Tylko widzisz, no, jedni kochają, jedni kochają to, jak jest e, głośno i burczy, inni kochają, jak jest cicho. No fakt faktem, jak się jedzie w trasę, to fajnie jest, jak jest cicho, tylko że tak jak powiedziałem, no troszkę strach jechać tym na trasy dłuższe, pewnie jak dwieście pięćdziesiąt kilometrów, bo Różnie może być. To jest, powiedziałbym, mocno innowacyjne rozwiązanie. Mi się to akurat bardzo podoba, bo tu jest regulacja temperatury, ale jak dotknie się, jak się przyciśnie, to zmienia się na regulację, na przykład tutaj masz podgrzewanie, pociągnij, yy, też mamy regulację nawiewu, czyli przez to, że to jest ruchome, można sobie, nie ma tutaj tak dużo przycisków jak w innych samochodach. Kwestia jazdy, drive, neutral, do tyłu, park, znaczy parking. Można go podnieść, czyli jeśli byś chciał pojechać w teren, można go podnieść, można go obniżyć, wyłączyć trakcję. Chociaż ta trakcja, chyba że to na zimę jest zrobione, żeby wyjechać z jakiejś tam e, dziury. To wszystko jest takie bardzo eleganckie, naprawdę, naprawdę bardzo eleganckie, bardzo przejrzyste. Kierownica naprawdę przyjemna w dotyku. Wszystko tutaj jest na, na panelach dotykowe. To jest wszystko ładnie spasowane. To nie jest może jakoś super miękkie w dotyku, jak, jak w, na przykład w S-klasie czy w samochodach luksusowych, ale jest to, jest to jak najbardziej przyzwoite. Tu jest, widzisz, bardzo duży ekran. Pokazuje zasięg, teraz mam trzysta trzydzieści jeden. Ciekawą opcją jest tutaj kamera. Popatrz, jest cała masa kamer i możesz sobie popatrzeć, jak parkujesz, bo samochód jest spory, więc możesz sobie popatrzeć dokładnie dookoła, gdzie ci pasuje. Aha, to tak przy okazji jestem pod Pałacem Kultury, więc mogę sobie podglądać, co się dzieje dookoła. Także to jest, szczerze, pierwszy, to jest pierwszy samochód, w którym widzę tak przyjemne rozwiązanie. Tutaj ładnie nam pokazuje zużycie i to na takiej zasadzie, że jak widzisz, teraz mam na dziewięćdziesiąt procent, a to musi mieć mniejszy zasięg, może to nie jest topowy model, bo powinien mieć zasięg czterysta osiemdziesiąt na maksa, a na dziewięćdziesiąt procent ma trzysta trzydzieści. Hmm. Chyba że już jest na tyle używany w firmie Innogy, że ta bateria już się troszkę zużyła. Trudno mi powiedzieć, to może ktoś, jakiś spec się wypowie w tym temacie. Przejedziemy się, zobaczymy, jak to się sprawuje. Drive. O tyle jest zabawne, że za piętnaście minut, jak stanąłem na parkingu pod Pałacem Kultury w sobotę, zapłaciłem sześć złotych. Podejrzewam, że piętnaście minut jazdy i wypożyczenia, ale nie jestem pewien, w Innogy kosztuje mniej tego oto samochodu.
Cisza, komfort, przestrzeń i rura. Naprawdę idzie. Daje radę. Jak mówiłem, to nie jest samochód sportowy, bo w zakręcie czuję, że on tak się, że on się mocno pochyla, więc to nie jest to, co... Ła! Niesamowite. Powiem Ci, że naprawdę robi wrażenie. Na papierze te cztery osiem wydaje się, że to jest niby niewiele, cztery osiem do setki, ale w jeździe wciska fotel. Super widoczność. Ten dach jest przyciemniony, więc nie widzę nieba, a szkoda. Ło! Ujmę to tak, na samochód, który waży grubo ponad dwie tony, to jest coś fantastycznego, jak to się zbiera. Czy bym taki kupił? Wiesz co, porównując do Tesli, bo myślę, że trzeba patrzeć na konkurencję ze strony Tesli. Jest ta Tesla X, tylko że ona jest o wiele droższa. To muszę się przejechać jeszcze tą Teslą X i wtedy powiedzieć wrażenia. Porównując do Tesli S, akurat wczoraj, czy przedwczoraj jeździłem Teslą S i... Hmm. <laughs> Wiesz co, nie wiem, czy oddział, Pol-, czy w Polsce można tak Teslę na jazdy próbne sobie wypożyczyć. Jak dla mnie, okej, Tesla ma te systemy, Tesla ma o wiele większe przyspieszenie, tylko że tak naprawdę to są rzeczy, których i tak na co dzień nie będziesz wykorzystywać, bo wykorzystuje się to, jak chcesz przewieźć znajomych i zrobić na nich wrażenie i wtedy jedziesz i łup, wszyscy uderzają <laughs> głową w zagłówki. Dla mnie Tesla jest, okej, dla mnie osobiście Tesla jest o tyle fajniejsza, że jest po prostu niższa i bardziej stabilna i dla wielu osób może być fajne to, że tes-, budzisz się rano i Tesla może jechać o dwie dziesiąte sekundy szybciej, bo została w nocy zaktualizowana, plus to, że pracują tam nad tymi systema, systemami e, autojazdy, e, autopilota, tylko powiedzmy sobie szczerze, te, te systemy sprawdzają się w jeździe na długi dystans, bo jak chcesz pojechać właśnie trzysta czterysta kilometrów, to wtedy byłoby fajne coś takiego, żeby, żeby sobie włączyć. A w mieście jest jednak frajda z tego, że sobie po prostu jedziesz.
Jak ktoś chce poćwiczyć mięśnie szyi, <laughs> to się to do tego nadaje. Czyli polecam samochód dla bokserów albo dla osób, które wykonują zawód, gdzie mięśnie szyi są potrzebne, mocne. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że mniej więcej wiesz, o co chodzi z takimi samochodami. W najbliższych tygodniach pokażę Ci jeszcze ze dwa albo trzy samochody elektryczne albo hybrydowe, żeby było taka, taka seria, żeby była kompletna, więc warto zasubskrybować ten kanał, jeśli chcesz takie informacje otrzymywać. A póki co dziękuję bardzo. Komentarze, uwagi mile widziane. Jeśli masz dostęp do niecodziennych samochodów, nie wiem, może jesteś dealerem, może masz tak fajny samochód, to daj znać, to nagram coś o nim. Dzięki.